Wiersz powinien być naszym doświadczeniem, naszą autopsją, przetworzony przez wrażliwość i ujęty w formie artystycznej. Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj poezja zawojuje Ogród Sztuki wespół z Fundacją Uważność Bycia, która tutaj dźwiękowo i wizualnie nas wspiera. Będziemy karmić ludzi poezją. Zapraszam. Cykle. Dziergamy świty ku jutrom. Z każdym wstaniem nawlekasz trud na sześciodniowy różaniec. Niedziela wytchnieniem, jak u Stwórcy. W nią i słońce zwleka się z horyzontu leniwiej. A dni tygodnieją od rannych starterów, wypełnione w nawyki. Dziergamy świty ku jutrom. Pro, projekcja. Rozpiąłbym cię na płótnie swej jaźni, przemienił powściągliwość w dwójnasób. Spijałbym z ciebie intymności rąbki, te z jestestwa twych głębin przeźroczyste tiule. Nad rankiem manuskrypty westchnień już pożółkłych za twoim przyzwoleniem w piersi swej utulę. Lirycznie. Gdyśmy siedzieli na skraju miraży, wtopieni w świata barwne pióropusze, Amor nam szepnął, niech wam dziś się darzy. I wnet śmiałością rozedrgał nam duszę. Tak oczy śniące w błękit się oblekły, serca jak nektar karmazyn spijały. Wszelkie zwątpienia przed nami uklękły i ogród kwiatów ukazał się cały. Byłaś jak Wenus na muszli stojąca, którą by M M ubrała w perfumy. Oczy błysnęły rojeniami słońca i oczyściły twarze nam z zadumy. Wierzby wnet cieniem kładły się na wodzie, pszczoły do uli zwolna zawijały. Para kochanków w lustrze na komodzie i woń twych lilii, które upajały. Stare neony flirtowały z zorzą, którą puchacze jak czar zaklinały. W takiej to aurze pary więzi tworzą i oferują wzajem świat swój cały. Brzaskiem powieki rosą wysycone wskrzesiły, kapiąc w pięciolinii trele. Choć nikną szepty u piersi złożone, wierzę, że będziesz ze mną, mój aniele. <laughs> Dziękuję.
Abyśmy chwilkę odpoczęli od wierszy, zwłaszcza od miłosnych, jak, jak mniemam, proponuję <clears throat> garść aforyzmów. <clears throat> To są potyczki aforystów, część trzecia, czwarta i piąta, wydane przez Wielkopolski Oddział Aforystów Polskich. Radość jest kuzynką beztroski, osłabia czujność. Dzień weryfikuje miłość, noc przyjaźń. Flirt przypomina haft krzyżykowy, to misterne dzieło. <clears throat> Mądrość po szkodzie jest konsekwencją głupoty. Uczciwość bywa siostrą biedy. Nie byłbym sobą, gdybym nie pisał też aforyzmów dowcipnych. <clears throat> Książkę można przelecieć, z aforyzmami się obcuje. Prawdziwa bieda piszczy, ale nie fałszuje. I kolejny dowcipny. Małżeństwo to przejściowa forma między niewolnictwem a demokracją, Kasiu. <laughs> Wąchanie to widzenie nosem. Widzenie to pożądliwość obrazu. <clears throat> Słyszenie to dotyk przez wibrację. Dotyk to tercet temperatury, faktury, struktury. Bywa kwartetem, gdy towarzyszy mu ruch. Myślenie ma przyszłość, pamięć przeszłość. W ofierze. W górach horyzonty są strzeliste. Świty płomienieją gotykiem. Nad wodą poziome liniały, gorejąc, kuszą ryby w akwenach. Tu świty wschodzą tlącymi się bryłami, gorzeźby krawędziami płonące ku niebu. Stalowe żurawie będą jednak pierwsze, zapłoną jak żyrafy. A dołem kuliste wykrzesy w hojnym rozsypie mienią w barwność połacie. Pomyśleć, to wszystko dla nas, by, by życia łańcuch tajemny ożywić. Poeta składa ofiarę wierszem, inaczej nie potrafi. Na kartce dziękuję, celując w ziemskie jutro.
Z relacji przybysza, czyli u was na ziemi. Macie małżeństwa hmm, aranżowane. W nich zamiast wyznań i westchnień klauzule. Tak intymności drzwi są wyważane, wiatr nie pochwyci szeptów z ust im czule. <clears throat> Można połączyć nację przez koronę, można tak powić książąt, przyszłych władców. Berło miast serce posiąść za swą żonę, wszystko przykładnie za wolą doradców. Wy w imię wiary, by nawrócić wroga, bezpardonowo wymierzacie razy. Karty historii, walka, wojna, trwoga, chciwość z próżnością, bicepsów pokazy. Tu niewolnictwo, lenno i daniny, Holokaust, którym brzydzi się Europa. Nietzsche w faszyzmie nad człowieka drwiny? Gdzie ludzkość godna, czy w bajkach Ezopa? W dobie atomu głównie zimne wojny. Oby szaleńca przycisk nie doświadczył. Obraz klasycznych zbrojeń też człek hojny, gdyż ten gatunek immanentnie władczy. Wszak kromaniańska mentalność was drzemie, skłonność do ciągłej, nieustannej walki. Cóż, homo sapiens sapiens to jest plemię, co prawa dżungli używa jak kalki. Dalekowzroczność czy organizacja nie są waszymi mocnymi stronami. Człowiek współczesny, przedziwna to nacja. Wciąż pochłonięty jest aberracjami. <clears throat> Prestiż i władza to funkcja ilości. Kwantytatywny, wielki, wtedy znaczę? W śmieciach toniecie, w nadproduktywności, a gdzie duchowość? Głównie mózgów pracze. Kres nieuchronnie zbliża się surowców, planeta wyda wnet ostatnie tchnienie, a można sięgnąć do rozsądnych wzorców, by nastąpiło zwolna przemienienie. Ile pokoleń ziemia ma przemielić, aby pogrzebać chcieństwa, żądzę władzy? Kiedy swą miłość zechcecie podzielić, byście przed Stwórcą stanąć mogli nadzy. Przymknijcie oko na szkody, gdy błahe, homo nie wilkiem, co tworzy watachę. Niech zdanie Gorkiego, że człowiek brzmi dumnie, niechaj rozkwita na ziemi rozumnie. Dziękuję bardzo.
Koncert, czyli on, instrument. Tylko wtedy, gdy wena spływa prosto z nieba, ten, kto zrodzony z ziemi, <clears throat> z niebios czerpie chleba i karmiony strumieniem boskiej już kreacji, w obszarze transcendencji szuka inspiracji. I posłusznie otworzył klapę, wsparł ramieniem, by, by grający mógł w pełni cieszyć się wybrzmieniem przewrotów, co w pasażach cięte synkopami, wzmocnionych lewą ręką oktaw półtonami, i przyjął con fuoco. Wprost na piersi swoje, choć woli polne fiołki, lilie i powoje. Ugiąwszy się, gdy ciężar przekroczył cztery F, zaopotał trwożliwie, jak chór spłoszonych mew. Kotłują, kipią, to znów kłębią, piskliwie są w sopranach, a w basach zabębnią kaskadami pasaże spływają gdzieś z góry, zmysłowo oplatając jak Koryntu córy. O, tryle znów świergoczą jak ptaki anielskie. To są nuty geniusza, nie człowiecze ziemskie. Da capo al fine. Tylko wtedy, gdy wena spływa prosto z nieba, ten, kto zrodzony z ziemi, z niebios czerpie chleba i karmiony strumieniem boskiej już kreacji, w obszarze transcendencji szuka inspiracji. Też funkcjonuje jako Artur, nie tylko jako Arturo, bo właśnie wspomniana e, moja promotorka aforystyczna, pani Urszula Zybura, mówi, jak masz w dowodzie? Artur. No to jako aforystę wydała mnie w tych książkach y, Artur. Po czym pół roku temu przyjechała do mnie ze swoim menem i wręcza mi długopis. Patrzę, a tam Arturo. Przełamuje się. <clears throat> Także chyba nie będę miał problemu i, i będę się przedstawiał jednolicie. A póki co funkcjonuję jako poeta Arturo, a jako aforysta Artur.